Witam Was bardzo serdecznie, ja nazywam się Madi, ja dziś przedstawiam Wam najbliższą sytuację, jaka będzie w Katowicach. Może ona się gdzieś tam zmienić, natomiast nie wydaje mi się, że to będzie w jakimś większym stopniu. Remonty w Katowicach będą dosyć duże i już Wam opowiadam, co chodzi o nie. Przed Katowicami czeka wielki Armagedon. Katowice zostaną podzielone na pół, patrząc na mapę zaplanowanych remontów wiaduktów w Katowicach. Oraz nie tylko, bo będą również remontowane tory, jak i przystanki. Tak, moi drodzy, pkp otrzymuje dofinansowanie w 80% na remonty właśnie 6 wiaduktów oraz torowiska. Oczywiście plotki na całej Polsce są jedne. Pociotki zacierają rączki do przetargów remontowych. No w sumie to już zostały te firmy wybrane, skoro ten plan działa. Czyli mówimy tutaj o remoncie wiaduktów oraz torów, które będą trwały około 4 lat, a dokładnie od września tego roku do kwietnia 2028 roku. A co dokładnie będzie remontowane? Modernizowanych będzie aż 6 wiaduktów kolejowych, które znajdują się na ulicy Bagiennej, Granicznej, Mikołowskiej, Przodowników, Załęskiej oraz Kłodnickiej. Łącznie wymienionych zostanie 280 km torów, a 40 km zostanie ułożone od nowa. I z tego, co mówią tutaj wszyscy przedstawiciele, nasze pociągi będą w stanie rozwinąć się do 160 km na godzinę. Pod koniec filmu zostawię Wam skrót do filmu pkp, gdzie jest cała informacja ładnie z animacją, także możecie oglądać do końca. Prace obejmą również budowę lub modernizację 21 stacji, do tego 195 obiektów inżynieryjnych, mostów, wiaduktów, przejść podziemnych. Nowe przystanki kolejowe w Katowicach będą następujące. Ulicy Paderewskiego to będzie nowy przystanek Katowice Uniwersytecka. Szopienice Morawa, kolejny przystanek w rejonie ulicy Wiosny Ludów. Katowice Akademia między ulicami Damroty i Francuską i Katowice Kokociniec. PKP PLK szykuje szerokie kampanie informacyjne dotyczące zmiany w organizacjach ruchu i utrudnienia oraz organizowane będą konsultacje z mieszkańcami, rozdawane ulotki, zamieszczane banery, informacje. Szczerze, mamy 2 tygodnie do tak naprawdę września i powiem tak, że tego za bardzo nie widać, żeby to mocno informowali. No mają jeszcze czas, wydaje mi się, że tydzień wcześniej będzie wystarczająco, jeśli ten budżet będzie naprawdę dobrze przeznaczony na te informacje. Zobaczymy, możecie subskrybować, zostawić sobie dzwonek, ja będę Was na bieżąco informować, co słychać z tymi objazdami, co słychać, gdzie będzie jaka ulica zamknięta, więc będę Was informować na bieżąco.
Katowicki samorząd jest w trakcie przygotowania na wielką modernizację, a więc też gdzieś tam planują jakoś to usprawnić. Łączne wydatki zamkną się na ponad 7 miliardów, a 80% pokrywa Unia Europejska. To jest naprawdę duża kasa. Władze Katowicach deklarują odpowiedzialną modernizację i jestem ciekaw, co mają przez to na myśli, bo nie da się tak dużo zmian poprowadzić bez konsekwencji. Zwolnienia ruchu na drogach, czy też gdzieś tam nerwów tych kierowców, bo te nerwy będą na pewno duże. Władze mówią w bardzo pięknym języku, że utrudnienia będą ogromne, ponieważ będą robić kampanie informujące. No kurde, nikt nie powiedział tak naprawdę, że wiadukt na Mikołowskiej zostanie zamknięty. Możemy przeczytać od różnych tam projektantów i innych osób, które przy tym pracują, że zostanie zamknięty na 2 lata. Zobaczymy, bo właśnie oni tak jakoś nie chcą tego powiedzieć na głos, bo no, poleci ta fala krytyki i hejtu na nasze władze, że w sumie najważniejszą ulicę, najbardziej ruchliwą przez cały dzień 24/7 chcą zamknąć. Zobaczymy, jak to będzie, bo jeśli zamkną nam przejazd przy wiadukcie nieopodal Galerii Katowickiej, no to kierowcy bardzo mocno na tym ucierpią. I nie tylko na tym, bo również te wszystkie 6 pozostałych wiaduktów to są zazwyczaj wiadukty, gdzie są przy bardzo ruchliwych drogach. Czy pasażerowie PKP troszkę ucierpią? Tak, na pewno tak, w niewielkim stopniu, ale ucierpią, choć przyszłościowo będą mieli bardzo dużo korzyści. Patrząc na to, że te przystanki się nam zmienią, że będzie dużo udogodnień. Podobno czas podróży ma się skrócić, a więc jednak pasażerowie mogą być wygrani właśnie na temat tego remontu. Mam przypuszczenie, że nasze organy władzy chcą, aby troszeczkę rozszerzyć naszą sieć metra i całej tej metropolii, aby jeszcze bardziej wygonić kierowców z miast z tymi samochodami. Sam wiceprezydent zażartował, że lepiej będzie zamieszkać w Katowicach niż dojeżdżać. No to są takie żarty, ale widać to po prostu, że oni chcą się pozbyć tych samochodów, a więc będą również kampanie reklamujące, że z Będzina do Katowic będzie, nie wiem, w 5-10 minut, a samochodem macie 18. I może to wyjść Was w ogóle taniej, ze względu na to, że wsiadacie na przykład na centrum, na Galerii Katowickiej. Nie musicie szukać miejsca parkingowego, których pewnie będzie coraz mniej. Kierowców czekają no najbliższe dni bardzo ciężkie na drogach. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. Możecie zostawić suba z dzwoneczkiem. Tak jak wspominałem, wszystko będę na bieżąco Was informować. Za chwilę ukaże Wam się film dotyczący tych zmian. Ładne animacje i wszystko ładnym lektorem będzie opowiedziane. Także to jest film z głównego kanału PKP. Ja chciałbym tylko zwrócić uwagę na to, że władze cieszą się z tego, że to jest bardzo duże przedsięwzięcie, no dużo mają do zrobienia, 4 lata na to wszystko nie wydaje się to jakoś dużo, no bo to 4 lata, a na tyle ile oni to wymieniają, no to faktycznie robi to dość dużą różnicę. Ale chciałbym tylko zwrócić uwagę na to, że nie do końca są z nami póki co szczerzy. Zobaczymy, co wymyślą z tymi objazdami, bo mają jeszcze 2 tygodnie na to, żeby ten ruch jakoś fajnie się sprawował na naszych drogach. Jeszcze raz Wam dziękuję za ten materiał i do zobaczenia w kolejnym. Zostawiajcie suby.
Śląskie na nowych torach. PKP Polskie Linie Kolejowe S.A. przy wsparciu finansowym z funduszy unijnych realizują jedną z największych w historii województwa śląskiego inwestycję kolejową. Przebudują odcinki linii kolejowej E65, Będzin Katowice-Piotrowice, Tychy-Goczałkowice oraz Zabrzeg-Zebrzydowice. Kluczowym elementem projektu będzie ułożenie dodatkowej pary torów na szlaku Będzin Katowice-Piotrowice. Dzięki temu oddzielony zostanie ruch aglomeracyjny od dalekobieżnego, a na trasę wyjedzie więcej składów. Pociągi przyspieszą do 160 km na godzinę dzięki wymianie ponad 280 km torów oraz 350 km sieci trakcyjnej. Wygodny dostęp do kolei zapewni wybudowanie 5 nowych przystanków. Przebudowanych zostanie także 7 stacji kolejowych oraz 9 przystanków. Wszystkie stacje i przystanki będą przystosowane do obsługi podróżnych o ograniczonych możliwościach poruszania się. Sprawne podróże umożliwi budowa lub przebudowa prawie 200 obiektów inżynieryjnych, w tym między innymi wiaduktów kolejowych i drogowych. Zmodernizowanych zostanie także 18 przejazdów kolejowo-drogowych. Nad bezpieczeństwem ruchu kolejowego czuwać będą dyżurni z nowo budowanego, lokalnego centrum sterowania w Katowicach. Usprawniony zostanie również przewóz towarów w regionie. Składy towarowe obsługiwać będzie modernizowana stacja towarowa Będzin. Modernizacja linii kolejowej E65 w województwie śląskim wzmocni rolę kolei jako ekologicznego środka transportu. Łączny koszt inwestycji wyniesie około 7 miliardów złotych netto, z czego prawie 6 miliardów złotych netto pochodzić będzie ze środków unijnych w ramach instrumentu CEF Łącząc Europę.